Halo, halo, dzień dobry, nie wiem, czy to po mnie widać, ale pomyślałem, że to będzie ciekawe, co zrobię, bo jest jakaś 35 lub 36 godzina bez snu. To dlaczego tak i co, jak to, o, już czuję, że mi się ciężko gada, to sobie potem pogadamy, ale pomyślałem, że to będzie ciekawe, aby zobaczyć, jak dzisiaj CSGO Skins nam będzie oddawał. Kiedyś w ogóle coś takiego słyszałem i tutaj w sumie może zaczniemy sobie od wróżby, czyli jeśli będę na plus, to pójdzie dobrze opening, a jeśli na minus, no to źle. Że człowiek jak jest bardziej zmęczony, a ja niewątpliwie taki już się czuję, bo teraz już niby jest tak, no jest godzina chyba, która? 15:40. O, i wróżba się niestety nie udała. Wtedy po prostu człowiek jest bardziej kreatywny i ja wierzę też w to, że ma większe szczęście. Czy to jest głupota? Tak, ale zobaczymy, więc dzisiaj być może będę robił jakieś absurdalne, nieprzemyślane ruchy. Pamiętajcie, że wy możecie też sobie pograć na takiej stronce, na przykład z kodem Mateo, jeśli jesteście pełnoletni i ten kodzik da wam 2,10 zł na start, za to jest już darmowa skrzyneczka, 10% więcej do tego, co sam wpłacisz. Jak wpłacisz więcej niż dychę, to możliwe, że do twojego ekwipunku automatycznie trafi skin za 230, za 100 albo za 50 zł. No i stronka jest dla osób pełnoletnich. I słuchajcie, myślę, że dzisiaj w takim stanie, gdzie nie za dużo mi się chce, myślę, że końcowo, jeśli będę mógł sobie na to pozwolić, otworzymy skrzynkę GameStone na najwyższym booście. Jeśli ktoś nie wie, o co chodzi, to jest moja najbardziej ostatnio fartowna skrzynka. Pierwszy boost wygląda w taki sposób. To tam wiesz, tylko te najlepsze skiny się podwyższa troszeczkę procent szans, ale też jest najwyższy boost, czyli 12 650 zł. Ale wiecie co, mimo wszystko chyba zacząłbym od skrzynki, która ostatnio też mi bardzo oddawała, ale nie kosztuje ponad 1000 zł, czyli jest to skrzynka właśnie M4 Case. Już widzę, że naprawdę jeśli chodzi o mój refleks, no to dzisiaj jest lipa. Ja słuchajcie, tak co jakiś czas w ogóle mam, że na przykład nie prześpię nocy, bo się nie chce, a potem już, żeby nie zasypiać na przykład o 10 rano czy coś, to próbuję dotrwać jeszcze do następnego dnia. No i tak to wszystko jest zaburzone. Ale jak widzicie, ta skrzyneczka jest u mnie w serduszku, ponieważ ona bardzo często mi oddaje i to jest super. I ja w takim razie w sumie mogłem wypłacić tego skina, ale wam polecam w takich sytuacjach wypłacać skina. A w ogóle drugą rzeczą jest, słuchajcie, ciekawe to, że ja w momencie, gdy włączam przycisk do nagrywania, to być może ktoś by powiedział: ej Mateusz, w ogóle po tobie nie widać, że ty tyle nie spałeś. Bo właśnie mój organizm przez wszystkie lata nagrywania jest tak stworzony, że jak klika się przycisk nagrywaj, to na te 10 minut potrafi wykrzesić z siebie resztki energii, które potem zrekompensuje w tym, że jak wyłączę nagrywanie, to zasnę. O, Nieok! Mam nadzieję, Nieok, że chociaż z moim kodem żeś to wygrał. Ja i tak dostałem skiny pocieszenia. Bardziej mi się one podobają niż twoje. Może zróbmy tak, zróbmy bitwę. O, było coś za 245 zł. Dołączę do ostatniej bitwy i potem otwieramy po prostu tą skrzynkę GameStone na najwyższym booście. Chłop mi w ogóle jakąś emotkę wysłał. Kurde, dawno z ludźmi nie grałem. Jak się tutaj wysyła emotki? Pewnie tutaj coś jest. Jakąś taką najbardziej cringe'ową. Jak wyślę mu emotkę, że płaczę, to być może ja to wygram. Czy to ma sens? No, w mojej głowie tak. Kurde, chłop jak mnie robi, ej. Dobra, te trzy skrzynki ile to kosztuje? Kurde, myślałem, że na koniec będzie dawał te najdroższe, ale tak patrzę, że no coś tam go może jeszcze podgonię, ale... Ej, on wykorzystał moją emotkę. O, 21 groszy. Dobra, no dajcie. No, oj, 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 no.
Dobra, no tutaj fajnie, fajnie, ale zobaczymy, <laughs> czy ja za chwilę, otwierając najdroższą skrzynkę za 12 tysięcy, czy ja też będę mógł się, czy wyjdę na plus? Oto jest pytanie, słuchajcie, oto jest pytanie. Proszę, zostawcie łapkę w górę, chyba to będzie moje najdroższe kliknięcie na CSGO Skins. Tutaj nagle mamy więcej procent szans na każdą kosę. Nie, mamy po prostu tyle samo procent szans na każdą, z tego co widzę. O kurde, w ogóle jak mi oczy pieką. <laughs> Dobra, łapka w górę zostawiona, subik zostawiony. Mam nadzieję, że tak. Ej, ale nie wiem czemu, aż mi trochę ręce zaczynają się pocić. Dobra. 12 650. Nie, nie, to jest ładna kosa, ale...
Holy shit, dude!
Ja nie mogę. Słuchajcie, to się chyba nazywa zachłanność, ale ja wam w sumie też mówiłem, no że dla kontentu na pewno tworzę tą skrzynkę. Ale kurczę, no ja w ogóle mogłem pomyśleć o tym na początku, aby ta skrzynka mi się zwróciła, abym wyszedł z niej na plus, to bym musiał trafiać te topowe kosy, no ale z drugiej strony mieliśmy na wszystko takie same procenty, nie? Przy tym zboostowanym tym trybie. Kurczaki pieczone. No to myślę, że tutaj najprostszy możliwy sposób, aby troszeczkę się, że tak powiem, odbić, no to po prostu tryb shared i bitewka i w ogóle, kurde, dajcie znać, czy wam ten tryb shared tak samo oddaje jak mi, bo ja naprawdę jestem z niego mega zadowolony i gościu, który to wymyślił, pewnie jest mądry, no. O, AK-47 case, kurczę, 3800 i patrzcie w ogóle, jaka to jest ogromna część naszego budżetu, nie, teraz. No ale co, ja i tak musiałem kliknąć dla kontentu, no, po prostu. O, ej, ktoś w ogóle dołączył. Dobra, no to startujemy, słuchajcie, tutaj są dwa boty, jest jeszcze Ali, o kurde, jak mi się ciężko czyta, to jest w ogóle I czy to jest jeden? Aliża chyba, Aliża. Mam nadzieję, że Aliża tutaj nic nie wpłacał z kodzikiem Mateo, bo jeśli miałbym pewność, jeśli znałbym tą osobę, że wpłacił, to bym życzył mu wygranej. Ale w tym momencie ja go nie znam, więc ja życzę sobie samemu... Zresztą wygranej. Właśnie, widzicie, to jest tryb shared, czyli tu i tak wszyscy dostaną tyle samo. Ja póki co mam chyba najwięcej, najlepsze mam skiny po prostu, a już nie. Ale to i tak nie ma znaczenia. Ej kurde, w ogóle za mało też skrzynek dodałem, tak patrzę. No, to może być naprawdę słaba bitewka, tak szczerze. Co to w ogóle jest? O dobra, i tutaj dwie ostatnie skrzynki. Dobra, dupnij coś dobrego, fajnie. Tutaj kosy poleciały, ale to... Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Tak coś właśnie czułem, że tak może być. Ale właśnie, przecież też mamy evencik. Słuchajcie, otworzenie każdej skrzynki, zobaczcie, jest 6700. Naliczę nam walutę eventową. Nie dość, że możemy być ze skrzyneczki. Dobra, stój, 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 stój. Ja zamykam oczy. Ej, aż się rozbudziłem po prostu. Nie dość, że można sobie otworzyć skrzyneczkę, po prostu mieć super skina, no to jeszcze mamy walutę eventową. Słuchajcie, ja sobie otworzę teraz tańszą.
Skrzyneczkę i za chwilę tą walutę eventową też można sobie wymieniać na skiny bonusowe. Na tym polega event, że jest on ograniczony i dzieją się takie rzeczy. A wiecie co, już teraz te 40 zł gdzieś tam na minus to mnie nawet nie interesuje. Dobra, ustrze skina, koszt 400, tu sobie możemy na przykład kliknąć. No wiadomo, to jest za 400 waluty eventowej, więc te skiny nie są nie wiadomo jakie. Jakaś tam inna skórka będzie. Handlarz bronią, tutaj sobie możemy wymienić. Czyli jest 7, 2, 9, 3 i pyk. 5 złotych. No nie powiem, no nie jestem jakoś turbo też zadowolony. Ale kurczę, patrzcie, jaki w ogóle fart. Dawno coś takiego dobrego mi nie poleciało też z tej skrzynki właśnie. Bo ja nie mogę, jak mi się ciężko myśli. Dobra, i wiecie co? Chyba na, mam nadzieję, pozytywne zakończenie tego odcinka otworzę dwie skrzynki. Te Empress, które mi oddały. W sumie nawet jakbym tutaj był na minus, to w ogólnym rozrachunku i tak bym <laughs> był na plus. Dobra, a wy słuchajcie, zostawcie łapkę w górę. Przypominam, że na przykład... O, myślałem, że znowu rękawiczki pójdą. Że na przykład wpłacając stówkę z kodzikiem Mateo możecie wygrać kosę za 1400 zł. Ja wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, przy nawet 98 zł ponad, no dobra, 99 można wygrać taką kosę. Przy wpłaceniu dwóch dyszek coś za 150, a przy 9 zł niecałych można wygrać 235 na przykład, nie? Więc to jest dla chętnych. Pamiętajcie, że stronka jest dla osób też pełnoletnich. Trzeba grać z głową, traktować to jako zabawę. I co, miałem mówić, że idę spać, no ale jeszcze muszę trochę poczekać, więc no. Na dzisiaj to tyle, do zobaczenia i na razie.